Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na propozycję zestawu komputerowego za około dziesięć tysięcy złotych, stworzonego z myślą o wymagających graczach. Zacznę od krótkiego omówienia podzespołów, jakie dobrałem do tego komputera, a później oczywiście będą testy nie tylko wydajności, ale również sprawdzimy temperatury, jak i kulturę pracy całego zestawu. Płyta główna jest to Aorus Z trzysta dziewięćdziesiąt Pro. Ja tą płytę testowałem u siebie na kanale. Raz, że ma naprawdę bardzo solidną sekcję zasilania dwunastofazową, dobrze chłodzoną. Także powinna sobie bez problemu poradzić z podkręconym procesorem ośmiordzeniowym, o którym za chwilę będę mówił. Poza tym macie dwa sloty M dwa z porządnymi radiatorami, które te dyski Wam schłodzą. I co dla mnie jest bardzo dużym plusem, to panel wyjść w tej płycie, dokładnie ilość portów U S B. dziesięć sztuk, w czym jedno U S B typu C. Na płycie znajduje się również topowy układ audio, czyli Realtek dwanaście dwadzieścia. No i rzecz jasna płyta posiada podświetlenie R G B. Procesor, o którym mówiłem już wcześniej, Intel dziewięć tysięcy siedemset K, osiem rdzeni, osiem wątków. Rzecz jasna będę chciał ten procesor podkręcić, na jakie wartości się uda, o tym się przekonamy za chwilę. Warto wspomnieć, że posiada on lutowany I H S. Chłodzony będzie wydajnym kulerem A I O z chłodnicą trzysta sześćdziesiąt milimetrów, dokładnie Silent Loop trzysta sześćdziesiąt. Nie ma tutaj wprawdzie żadnych świecidełek, ale ja osobiście z R G B nie lubię w komputerach przesadzać. Gdybyście jednak chcieli, żeby coś Wam tam się dodatkowo jeszcze świeciło, to możecie wybrać sobie powiedzmy Krakena X sześćdziesiąt dwa, czy też Krakena X siedemdziesiąt dwa. Pamięci to szesnaście gigabajtów i tutaj uwaga, od Inno trzy D. Jeszcze całkiem niedawno nie zdawałem sobie sprawy z tego, że Inno trzy D posiada w swojej ofercie pamięci. A tu proszę bardzo, są to pamięci iChill z podświetleniem R G B, ale bardzo delikatnym, subtelnym. Nie ma tutaj zbyt dużo opcji tęczy i innych bajerów. Natomiast co bardzo ważne, są to pamięci, które mają taktowanie trzy tysiące sześćset megaherców i opóźnienia C L siedemnaście. Z pewnością da to boosta w wydajności w połączeniu z procesorem dziewięć tysięcy siedemset K. Dysk S S D na system, na podstawowe programy. Tutaj możecie spokojnie jeszcze posadzić sobie jedną, dwie ulubione swoje gry. Wiadoma sprawa, że na dysku S S D będą się one ładowały szybciej. Gdybyście potrzebowali większego, znaczy dysku S S D o większej pojemności, to możecie wybrać sobie pojemność pięćset dwanaście czy też jeden terabajt. Rzecz jasna, wtedy wzrośnie cena całego zestawu. Na całą resztę jeden terabajt Toshiba P trzysta. E, tutaj ponownie powtórzę, że gdybyście potrzebowali więcej miejsca na dane, na gry, e, to możecie wybrać większą pojemność, co będzie z pewnością wskazane, jak macie w swojej bibliotece kilkanaście gier, a gry, jak wiadomo, potrafią ważyć czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, nawet więcej gigabajtów. Karta graficzna R T X dwa tysiące osiemdziesiąt od M S I, czy też M S I, jak to woli. Jest to wersja Duke, posiada ona chłodzenie z trzema wentylatorami dziewięćdziesięciomilimetrowymi. Nie jest to być może najtańsza karta z serii R T X dwa tysiące osiemdziesiąt, ale czytałem o niej bardzo pozytywne recenzje, zwłaszcza jeżeli chodzi o kulturę pracy i temperatury. Także to również Wam później w tym filmie pokażę. Rzecz jasna, można kupić, można wybrać inną kartę, bodajże można już kupić gigabajta w wersji O C za około trzy tysiące dwieście złotych, czyli około czterysta, nawet pięćset złotych taniej od tej wersji. Natomiast pamiętajcie, jest to propozycja, nie jest to wyrocznia, także zawsze macie wybór. Zasilimy to wszystko Be Quiet Stride Power jedenaście o mocy sześćset pięćdziesiąt watów, certyfikat osiemdziesiąt plus Gold, czyli sprawność na poziomie dziewięćdziesiąt dwa procent. Zasilacz, który posiada przetwornicę D C D C, co zapewni Wam bardzo stabilne napięcia. I wszystkie japońskie kondensatory. Tutaj na stronie pierwotnej są to, znaczy jest to kondensator Hitachi, na stronie wtórnej są to Nippony. Wentylator w tym zasilaczu obraca się przez cały czas, natomiast jest on mega cichy, pod nawet pięćdziesięcioprocentowym obciążeniem nie będziecie w stanie tego zasilacza usłyszeć, nawet przy obciążeniu sto procent nie da Wam się on we znaki. Rzecz jasna jest to jednostka w pełni modularna. A wszystko to zamkniemy w obudowie Be Quiet Silent Base sześćset jeden, obudowa z panelem z hartowanego szkła, także ładnie będzie można wyeksponować wszystkie elementy komputera i co ważne, ten panel w bardzo łatwy sposób można zdemontować. A tak wygląda złożona maszyna. Jak widać, nie ma przesady, jeżeli chodzi o podświetlenie R G B. Wszystko jest stonowane, ustawione na jednolity kolor, nawiązujący do Be Quiet, jak również Aorusa, czyli pomarańczowy. I dodam tylko, że składanie komputera w tej obudowie to czysta przyjemność. Zanim przejdziemy do testów, kilka słów na temat podkręcania procesora i karty graficznej. Procesor udało mi się przetaktować na wartość pięć gigaherców z napięciem jeden przecinek trzydzieści pięć woltów. Rzecz jasna pamięci ustawiłem na profil X M P, czyli taktowanie trzy tysiące sześćset megaherców. Co do karty graficznej, na rdzeniu G P U podbiłem zegary o sto dziesięć megaherców i na pamięciach plus pięćset. Testy wykonałem w siedmiu wymagających grach, ale będą również dwa benchmarki syntetyczne z testami procesora, dokładnie Cinebench i Blender, bo mając procesor ośmiordzeniowy, spokojnie ten komputer można będzie wykorzystać do obróbki materiałów wideo. Rzecz jasna, wtedy wypadałoby się zaopatrzyć w dodatkowe szesnaście gigabajtów pamięci RAM. Myślę, że mój komentarz podczas testów jest zbędny, bo na ekranie macie wszystkie potrzebne informacje. Dodam tylko, że testy wykonane są w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p. Na chwilę wrócę jednak do Was podczas testu z ray tracingiem w Battlefield pięć, jak i w testach w benchmarkach syntetycznych.
Jak mówiłem wcześniej, wracam z krótkim komentarzem w teście z ray tracingiem w grze Battlefield pięć. Jak za chwilę zobaczycie, test ten przeprowadzony został w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p z ustawieniami D X R na Ultra. Nie ma wprawdzie mowy o stałych sześćdziesięciu F P S-ach, ale średnio notujemy sześćdziesiąt pięć klatek ze spadkami do czterdziestu sześciu. I testy syntetyczne, które pomogą Wam zobrazować, jak wypada sytuacja z obróbką materiałów wideo. W Blenderze obydwa procesory idą łeb w łeb, w Cinebench widzimy lekką przewagę dziewięć tysięcy siedemset K. Także gdyby ktoś chciał na tej maszynie zajmować się obróbką wideo, tak najbardziej jest to możliwe, ale jak wspomniałem wcześniej, warto dołożyć do trzydziestu dwóch gigabajtów pamięci RAM. Jak widzieliście, komputer bez problemu poradził sobie z każdą grą w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p na możliwie najwyższych ustawieniach i w większości gier, dokładnie poza Deus Ex, włączone było jeszcze wygładzanie krawędzi. Średni F P S w większości przypadków powyżej stówki i co bardzo ważne, nie notowaliśmy spadków tych minimalnych klatek poniżej sześćdziesięciu, co zapewni Wam bardzo płynną rozgrywkę. Co do rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p, to wykonałem tylko dwa testy w grach First Person Shooter, tam gdzie te F P S-y najbardziej się liczą, czyli Battlefield pięć i P U B G. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że jeżeli ktoś kupuje komputer za dziesięć tysięcy złotych, raczej nie będzie w takiej rozdzielczości grał, ale może się zdarzyć, że macie monitor Full H D, czyli tysiąc osiemdziesiąt p z odświeżaniem sto czterdzieści cztery herce i chcielibyście potencjał tego monitora wykorzystać. I w tym wypadku jak najbardziej taka konfiguracja to Wam zapewni. Teraz kilka słów na temat kultury pracy i temperatur w tym komputerze. W czasie spoczynku komputer mega cichy.
Generował około trzydzieści trzy i sześć dziesiątych decybela, gdzie tło, czyli otoczenie, wynosiło trzydzieści jeden i sześć, także naprawdę wynik rewelacyjny i z pewnością tutaj zasługa wyciszanej obudowy Be Quiet Silent Base sześćset jeden. Na panelu bocznym, przednim i górnym mamy maty bitumiczne, uwaga, o grubości jednego centymetra. Natomiast samo wyciszenie obudowy, dość restrykcyjny przepływ powietrza, niestety nie działa na korzyść w momencie, kiedy komputer jest obciążony. Tutaj generował on około czterdzieści decybeli i powiem szczerze, że liczyłem na wynik niższy, okolice trzydzieści osiem trzydzieści dziewięć decybeli. No ale niestety przez ten właśnie ograniczony przepływ powietrza w obudowie wentylatory na chłodzeniu I O i na karcie graficznej musiały obracać się troszeczkę szybciej, co powodowało większy hałas. Temperatura karty graficznej nie przekraczała siedemdziesiąt pięć stopni pod obciążeniem. Tutaj przypomnę, że karta była podkręcana, także odblokowany był power limit, jak i limit temperatur. Zegary na karcie po uzyskaniu tej temperatury nie spadały poniżej tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć megaherców. Natomiast maksymalny boost w momencie, kiedy karta była chłodniejsza, to około dwa tysiące dziesięć megaherców po O C. Temperatury procesora oscylowały w okolicach siedemdziesięciu stopni Celsjusza, natomiast w grach, gdzie ten procesor dość mocno się liczy, chociażby Far Cry pięć, potrafiły momentami one dobić do osiemdziesiątki. Tak czy inaczej uważam to za dobry wynik, natomiast temperatura procesora pod obciążeniem programem O C C T przez pół godziny to około siedemdziesiąt dziewięć stopni Celsjusza, gdzie napięcie na nim, na procesorze potrafiło nawet podskoczyć do jeden przecinek trzydzieści osiem woltów. I co również istotne i pewnie chcielibyście o tym wiedzieć, to jak zachowała się sekcja zasilania po podkręceniu ośmiordzeniowca. Tutaj nie ma problemu, okolice pięćdziesięciu stopni. Zasługą pewnie jest umieszczenie kulera I O na topie obudowy, na górze obudowy i ono pomogło w schłodzeniu tej sekcji zasilania. Z pewnością wielu z Was zastanawiać się będzie, czy zasilacz o mocy sześćset pięćdziesiąt watów nie będzie za słabą jednostką do tego komputera. Jakby nie patrzył, mamy tutaj wydajny procesor ośmiordzeniowy, który był podkręcony i dodatkowo jeszcze wydajna karta graficzna, która również była podkręcona. Otóż nie ma się czego obawiać. Ten komputer podczas obciążenia obciążałem grą Far Cry pięć, która dociąża ładnie i procesor, i kartę graficzną, nie pobierał z gniazdka więcej jak czterysta dziesięć watów, czyli naprawdę spory zapas mocy. A na koniec pytanie, czy można złożyć taki komputer taniej, nie tracąc na wydajności? Jak najbardziej tak. Pamiętajcie, jest to propozycja. Możecie wybrać tańszą obudowę, tańszą płytę główną, tańszą kartę graficzną, też będzie to R T X dwa tysiące osiemdziesiąt, ale powiedzmy z głośniejszym systemem chłodzenia, pamięci bez podświetlenia R G B i macie czterysta, pięćset, nawet osiemset złotych w kieszeni. Natomiast moim zdaniem, jeżeli ktoś kupuje kompa za taką kwotę, za dziesięć tysięcy złotych, poza tym, że ma być on wydajny, z pewnością chce, żeby on fajnie wyglądał. I tym miłym akcentem ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę. Linka do koszyka do podzespołów macie w opisie tego filmu. Jak Wam się film podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.